Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik z gruszkami i kruszonką. Potrzebować będziemy na masę serową kilogram sera krajanki, <clears throat> jeden budyń, sześć jajek, szklankę cukru i składniki przełożę do robota i utrę na puszystą masę. Oprócz tego będę potrzebować kilogram, kilogram gruszek, dwie łyżki masła i dwie łyżki cukru. Cukier skarmelizuję na patelni, dodam masło i dodam pokrojone gruszki. A na ciasto będę potrzebować półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, dziesięć deko masła, pół szklanki cukru, dwa jajka, łyżeczkę proszku i łyżkę kakao. I później ciasto wyrobię i podzielę na dwie części. Teraz cukier wsypuję na patelnię i go należy skarmelizować na złoty kolor, taki bursztynowy kolor. A gruszki obiorę i pokroję w dużą kostkę. Cukier już mam skarmelizowany, dodaję masło i dodaję gruszki. I to należy tak pięć minut przygotować. Musimy masło rozpuścić w cukrze i dodajemy gruszki. I przesmażamy gruszki pięć minut.
Masę serową już mam utartą. Gruszki studzę mam podsmażone i studzę. A teraz zrobimy ciasto. Masło ścieram do mąki. Na tarce masło oprószam mąką, tarkę również oprószam mąką. Dodam proszek do pieczenia, cukier już dodałam, jajka i należy ciasto zarobić. Ciasto zarobimy i podzielimy na dwie części. Taką mniejszą część ciasta dam do miseczki, a do pozostałej części dodam kakao. I to będzie taka kruszonka na wierzch. Tak, to już mam przygotowane. Tak jedną trzecią tego ciasta, a do pozostałego dodaję kakao. I należy ciasto dokładnie pomieszać. I wyłożymy ciasto do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i wykładamy ciasto do formy. I na to ciasto wyłożymy masę serową. Ja sobie muszę umyć ręce. I tak mamy ciasto przygotowane. Możemy ciasto schłodzić trzydzieści minut w lodówce. I tak jak już wspominałam, na ciasto wykładam masę serową. Musimy tak wyłożyć na całą powierzchnię.
Tak. Rozprowadzamy po całej powierzchni równomiernie. Tak. I na masę serową dajemy gruszki. Też pokrywamy całą powierzchnię. A na gruszki dajemy kruszonkę. I tak przygotowany sernik z kruszonką wędruje do piekarnika na godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Później sernik studzimy przy otwartych drzwiczkach i należy sernik wystudzić do całkowitego, całkowicie sernik musi być całkowicie ostudzony. Najlepiej na drugi dzień. Sernik wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik z gruszkami i kruszonką. Wierzch możemy polać startą czekoladą lub opruszyć cukrem pudrem. Ja opruszę cukrem pudrem. I ukroimy kawałeczek. Sernik najlepiej jakbyśmy jedli na drugi dzień. Tak. I tak wygląda w przekroju sernik z gruszkami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik z gruszkami i kruszonką.